O kurwa.
哀れな孫の最後の願いじゃ。
Co jest?
わしはこの芦名をよみがえらせねばならぬ。故にsekiro、お主を切るぞ。参れ、sekiro。
A! Mikiri, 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 to trzeba. Szybki jest skurwiel, szybki jest. A śmieć, śmieć, to tyle postury zbija, kurwa. Elo, bez straty, kurwa, najmniejszego milimetra HP. Naprawdę. Spoko. Ichimonji jest OP. Si, kurwa, wacka, chłopie, ja pierdolę, no to jest tak, kurwa, rozjebane. Ta walka jest tak zjebana, że to chuj. O, dobra, i do widzenia. Nie mogę, <laughs> kurwa, nie mogę, nic nie widzę. Fa. I chuj, po posturze, już sobie odrodził. Kurwa, kliknąłem to pierdolone Mikiri, kliknąłem to! Naprawdę to kliknąłem! Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, co robić. Się czuję, kurwa, jakby... Nie, teraz go nie stunuje mój miecz. Nie stunuję go. Po prostu, on robi swoje ataki w momencie, kiedy ja go atakuję. I gardę! I gram gardy!
No, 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 kurwa, kurwa jebana, napierdalaj, napierdalaj. Tak że ci zęby wypadły. Ja pierdolę, naprawdę.
迷えば
Śmieciu.
破れる。
Dobra, nie wiem, kurwa, gramy w karty? Pokażę wam, jak się gra w karty, co? Chcecie? Chętni? Już, kurwa, gramy. Nie, coś na 5 minut, dosłownie. Bo mi banie rozpierdoli, autentycznie. Ja już się czuję, kurwa, jakbym umierał. Są karty do gry, co nie? Są tu karty. W co gramy? W wojnę. Ja w wojnę gram z widzami. Patrzcie, tasuję karty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dobra. Którą kubkę chcecie? Lewa czy prawa? Twoja prawa? Czy ta? Ta, dobra, okej. Król, wygrałem. Dziewiątka, znowu wygrałem. Żeby nie było, że nie oszukuję, to są dwie kubki. Król, znowu wygrałem. Kurwa, znowu król. Co jest? Oszukane te karty. O, teraz wy. Ja pierdolę. Wreszcie się wam coś udało. Ósemka, okej. Okej. Zostawię wam dwie karty, kurwa. Potasuję sobie swoje. Ja jebie. Nie da się wygrać w tę grę. Trudniejsze od Sekiro. As, dobra, rozjebałem. Znowu Joker. Gituwa, jajuwa. I koniec, kurwa, wygrałem. Panato. Odpal, kurwa. To jest. Nie działa. To nie działa. A może takim czymś wyjdzie? O, panato. A? Ty, no chujowo jest. Nie czuję tej mocy, co ostatnio. Ale to kwestia tego, że dawno grałem. Nie mogę oleju używać tak często, bo mi się skończy zaraz.
Czy będzie trzecia faza? Fuck. Ja pierdolę. O! Jezu, jak zabolało! Tak blisko już było! Tak blisko! Ja pierdolę, co on jest taki mocny nagle? A, to jest jakaś w ogóle tragedia. No rób ten wyskok z pizdy twój. A! <laughs> Nie mogę, nie. Dobra, tę fazę to już mam kurwa w jednym palcu. No, pięknie, żeś to kurwa zrobił. Cymbale. Nice! Nice! Ja pierdolę! A, powinienem go atakować, faktycznie, zapomniałem. Jeszcze raz go podpalam. A! Nie, zapomniałem, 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 przepraszam. O, fuck! A! Nie! Rozpierdolę coś zaraz. Nice! Kurwa, pięknie.
Śmieciu pierdolony ty! Jezu, tak, tak, tak! I to jeszcze tyle tych mam, ja pierdolę. Jezu, jeszcze dwa hity chyba. Jeszcze jeden hit. Ja pierdolę. Czy ja pokonam to gówno? Nie, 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 nie. Nie, to nie może być kurwa prawda. Jest! Giniesz, śmieciu pierdolony, kurwa, nareszcie! Ileż można? Ja pierdolę! Urżnę ci łeb! O! O!